Prezes Glapiński jest oskarżany o wiele rzeczy. Przede wszystkim jest oskarżany o, o brak apolityczności, której wymaga od niego konstytucja, i tutaj rzeczywiście rzecz wymaga zbadania i to jest bardzo poważne naruszenie konstytucji, które może się kwalifikować do oskarżenia. Natomiast wiele oskarżeń kierowanych przeciwko kierownictwu N B P nie jest słuszne. To znaczy, ja już pomijam te ileś punktów na temat tego, czy, czy prezes miał prawo sobie pensję dodatkową wypłacać, czy nie, bo to są oczywiście w pewnym sensie drobiazgi, to nie, to nie jest godne Trybunału Stanu. Natomiast w tym kontekście można również zadać pytania, co z tym, tą wielką stratą Narodowego Banku Polskiego, mimo że w, jeszcze latem prezes Glapiński zapewniał poprzedni rząd, co jest bardzo ważne, że będą zyski i co więcej, to ułatwiało następnemu rządowi zapisanie na papierze przynajmniej budżetu. Potem się okazało, że jest dwadzieścia miliardów złotych strat. Tu trzeba powiedzieć, że sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana, bo z punktu widzenia czysto rachunkowego to do prezesa Glapińskiego trudno mieć o to pretensje. Otóż głównym powodem strat jest to, że bilans Narodowego Banku Polskiego jest sporządzany w złotych, na wszystkich w Polsce działających firm. Natomiast Narodowy Bank Polski, pewnie w odróżnieniu od większości instytucji w Polsce działających, ma ogromną część swoich aktywów trzymaną w rezerwach, w, w walutach zagranicznych. Są tak zwane rezerwy walutowe, które w Polsce sięgają prawie dwustu miliardów dolarów. Otóż problem polega na tym, że jeśli złoty nam się umacnia, to złotówkowa wartość rezerw walutowych spada. On w dolarach, euro to jest dokładnie tyle samo, ile było, natomiast w złotówkach wychodzi mniej. No i na papierze wychodzi strata. I taka właśnie strata powstała skutkiem umocnienia się złotego w ciągu zeszłego roku. Teraz tak, główne pytanie jest następujące i tutaj oczywiście rzecz jest do zbadania, do tego jest chyba N I K przede wszystkim upoważniony. Mianowicie złoty już się umacniał w pierwszej połowie roku. I kiedy prezes Glapiński składał deklarację, że będą zyski, mieliśmy już faktycznie umacniającego się mocno złotego i prawdopodobnie duże ryzyko wystąpienia strat. Oczywiście po wyborach nastąpiło dalsze silne umocnienie złotego i to jest rzecz, którą no naprawdę, o którą trudno mieć pretensje do prezesa Glapińskiego, że nie przewidział. On chyba obstawiał zresztą inny wynik wyborów, nie krył się z tym, więc tutaj trudno mieć do niego pretensje, że te straty się pojawiły. Dodam jeszcze, że straty Banku Centralnego to nie jest nic przerażającego. To znaczy Bank Centralny ma trochę takie papierowe straty, papierowe zyski, to nie, nie ma się czym specjalnie przejmować. To nie jest firma, która zbankrutuje. Jedyna rzecz, która naprawdę, jeśli chodzi o te straty, jest do zbadania i myślę, że tutaj rzeczywiście kontrolerzy powinni to sprawdzić, również w kontekście tego, o czym powiedziałem, tego, czy prezes Glapiński zachowywał bezstronność polityczną, jest pytanie, czy wtedy w chyba sierpniu, czy lipcu, sierpniu, kiedy prezes zgłaszał rządowi nadwyżki czy zyski banku centralnego, czy przypadkiem już wtedy nie było jednak wiadomo, że prawdopodobnie zysków żadnych nie będzie, tylko będą straty. Jeśli by tak było, no to mielibyśmy kolejny no, poważny temat do zastanowienia się, bo było to, mogłoby to oznaczać rzeczywiście kolejny taki argument za tym, że prezes Glapiński wyraźnie nie działał w sposób bezstronny i apolityczny, tylko wyraźnie starał się wspierać jedną ze stron sporu politycznego w Polsce.